Hej, hej! Nie mamy wiele czasu, więc pozwólcie, że przedstawię siebie i moich przyjaciół. Jestem Fikuś. Razem ze mną zbudujemy największe i najszybsze statki, jakie tylko potraficie sobie wyobrazić. Będziemy odkrywać morza i tajemnicze wyspy pełne przygód.
A ja jestem Lola. Ze mną poznacie wszystkie wspaniałe, magiczne i kolorowe stworzenia tego świata. Razem odkryjemy, jak piękna i magiczna może być nasza planeta.
Jestem Kulek. Ze mną nauczycie się gotować pyszne potrawy, które sami będziecie mogli przygotować. Upieczemy ciasta, zrobimy pizzę i wymyślimy własne smakołyki.
A ja jestem Tiki. Ze mną odkryjecie odpowiedź na każde pytanie, nawet te najbardziej dziwne. Będziemy razem eksperymentować, szukać rozwiązań i poznawać świat. Nauka może być super zabawą, jeśli wie się, jak się za nią zabrać.
I tak właśnie Misie Pysie zapraszają Was do swojej magicznej krainy pełnej przygód, zabawy i nauki. Dołączcie do nich i odkryjcie, jak wspaniały może być świat.